Cześć. Słuchajcie, grzebałem dzisiaj po szufladach. Szukałem tam czegoś. Zajrzałem sobie do maszyny do szycia w domu. Tam stoi taka puszka pełna guzików. Jeszcze ona jest w domu, odkąd pamiętam. Jeszcze chyba po babci. I co tam znalazłem? Takich cwaniaczków jest tam jeszcze więcej, a nie wyciągałem wszystkich. Ale to jest nic. Tutaj patrzcie. Sorry, łapy mi chodzą jak 1826. Tak na szybkiego w butonarium wyczytałem, jest to austriacki guzik urzędniczy. Jak na szufladę. Myślę, że nie znajda. Pozdrawiam. Pa.